O, to chyba jakiś inteligent.
Jesteś pionkiem w moich rękach, Tennyson. Podążaj za swoim przywódcą i służ mu. Twoich obcych nie powinno tu być.
Hej, ja tu maluję obrazy.
Sygnał już się zbliża.
A co jest na twojej pizzy?
Mm, to taki egzotyczny owoc, ananas.
Jak śmiesz!
Tutaj również nie nawiązano kontaktu. Pozostało jedno miejsce.
Nie ruszaj się, bo chcę cię pokonać!
Wieczny rycerz cię wykorzystuje!
Nie słuchaj tej małej, chcę ci namieszać w głowie. Wracaj tu!
A, czyli tak to u ciebie działa. Moja rodzina się nie liczy, gdy możesz na tym zyskać.
Trochę przegiąłeś, kolego.
Spróbuj zjechać na bok.
Hej, nie dotykaj!
Ben i Wieczny Rycerz zmieniają miejsce!
E, Phil, jesteś pewien, że to zadziała? Moi rodzice nie zgodzą się na antenę dla obcych.
Jest okej. Moi myślą, że to domek na drzewie.
Idealny moment. Nareszcie nagnę linię czasu dla własnych korzyści.
Chciałbyś! Lubię ziemię taką, jaka jest.
Mam tego dość!
Ja również!
Max, pomóż!
Zatrzymaj się, biedaku!
Tylko w tym jestem dobry, więc nie przegram.
Hej, e, Win, mam małe pytanko.
No słucham, panie Tennyson.
Wiesz, e, skąd ten sojusz z Wiecznym Rycerzem? Mimo że łamiesz prawo, to całkiem dobry z ciebie facet.
Ech, mój syn został wziętym prawnikiem i teraz nie mam już nikogo blisko siebie. Tylko na taką rodzinę mogę teraz liczyć.
Zawsze możesz dołączyć do rodziny Tennysonów.
Dzięki! To w sumie bardzo fajna koncepcja.
Rozprawię się z tobą, Gwen Tennyson!
E, tak między nami to pomoc mi się czasami przyda.
<laughs> Wiem, Ben jest trudny.
Ach, nie wierzę, że zmusiłeś mnie do pracy. Kiedy już z tobą skończę, Wieczny Rycerz na pewno weźmie mnie na miejsce Tennysona. Żartujesz sobie? Przez ciebie muszę pracować więcej. A, Simon potrzebuje pomocy. A, pokażę ci funkcję, która działa za pieniądze. Milion dolarów? Hehehe, <laughs> ale tanio. Powiedz mi, co ty na to?
Co zrobiłeś z robotem?
Nie przejmuj się tym. Będziemy kumplami na zawsze, jeśli dasz radę woźnemu.
Wow, serio? Hehe.
Wow, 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 Simon, nie! Dopiero zacząłem emeryturę. O! Sok jabłkowy?
Tak, już prawie zielony. Jak forsa.
Hej, Simon, mam dla ciebie prezencik.
Soczek, ja kocham soczki.
Przestań! Co ty wyprawiasz? Jesteśmy super kumplami, czyli powinieneś robić, co ci każę.
A masz jakiś soczek?
Nie, ale mogę kupić.
Ja chcę już teraz.
A! Eee.
Co? Kevin, dokończ co trzeba.
Po co? Naszym zadaniem jest pilnowanie dostępu do portalu.
Słaby jesteś. Pokażę ci, jak działa prawdziwy złoczyńca.
Pogadajmy o tym.
Tym razem już nie będziemy gadać, Gwen.
Dość!
Papa, Gwen! Co? Co ty robisz? Nigdy nie będziesz prawą ręką Wiecznego Rycerza!
Ja działam po swojemu i tylko ja mogę ostatecznie pokonać Gwen!
Dzięki za ratunek, Kevin.
Ta, wiesz, nie jestem potworem.
Czyli pozwolisz mi sprawdzić, co takiego robi Ben.
Twój kuzyn stał się prawdziwym złolem. Robi niecne rzeczy.
Kevin to Ben.
A tak, ten wzór cnót wszelkich nie mógłby być zły.
No, to na razie.
Ej, idę z tobą. Muszę wyrównać rachunki.
Ach, nic nie chcę.